Dobrze, krótka aktualizacja R S Q osiem, tak to wygląda. Ta strona jest przygotowana, jest wszystko wygolone. Instalacja rozłączona, wahacze roz-, rozpięte. Ta strona p-, praktycznie jest, komputer jeszcze muszę rzucić, tam włącz od podciśnienia. Więc silnik w sumie dookoła jest ogolony i przygotowany do wymontowania. Oczywiście zawieszenie jeszcze w dół razem z silnikiem. Nie ma już półosiek, nie ma wahaczy, wahacze są poprzekręcane na bok, nie ma wału, nie ma tłumików. No dół praktycznie jest rozebrany. Muszę tylko jeszcze rozebrać, dostać się do skrzyni, żeby rozkręcić powiedzmy sprzęgło, bo silnik będzie rozpoławiany, znaczy skrzynia będzie oddzielana od silnika. No i tyle. Kładziemy to na, na wózek albo na kobyłki, jeszcze nie wiem. I generalnie motorownia w dół. Jak się podobało, łapa w górę.